Cześć, witajcie, z tej strony Cyrkon i mam dzisiaj dla Was poradnik dotyczący czynników strzałów. Zacznijmy od tego, że jeżeli chodzi o współczynniki strzału, bronie możemy podzielić na trzy grupy. Pierwsza z nich, która obejmuje większość broni, to karabiny szturmowe, karabinki, lekkie K M y, bronie P D W oraz pistolety. Druga grupa to strzelby i trzecia grupa, w której są tylko rewolwery oraz karabiny snajperskie. Więc zacznijmy od pierwszej grupy. Mamy tutaj tylko trzy współczynniki. Dla strzału w nogi jest to dziewięćdziesiąt procent, dla strzału w brzuch oraz ręce sto procent, dwieście procent dla strzału w głowę. Te współczynniki są ogólnie znane. Teraz mamy strzelby. Współczynniki wyglądają podobnie, jednak, jednak dla strzału w głowę nie jest to dwieście, a dwieście czterdzieści procent obrażeń. Jednak mimo to w spasie oraz osiemset siedemdziesiąt przy amunicji snajperskiej, czyli przy sabocie, na dużych odległościach nie zabijamy jednym strzałem w głowę. Zostawiamy przeciwnikowi kilka procent życia, ale jednak zostawiamy. Dobra, przejdźmy teraz do trzeciej grupy. O tych współczynnikach pamiętam naprawdę mało ludzi i wszystko wygląda podobnie. dziewięćdziesiąt procent w nogi, sto w brzuch i sto dwadzieścia pięć procent w klatkę piersiową. Tu bym się chciał zatrzymać, ponieważ, ponieważ ten współczynnik jest najważniejszym, jakim chciałbym dzisiaj powiedzieć. Przypominam, dotyczy to tylko rewolwerów, czyli, czyli Magnuma oraz Rexa oraz karabinów snajperskich. Co nam to daje? Trafić w brzuch, a w klatkę piersiową nie robi nam wielkiej różnicy podczas celowania, a prze-, dla przeciwnika to spora różnica, kiedy zamiast powiedzmy pięćdziesięciu obrażeń dostanie sześćdziesiąt trzy, na przykład z M czterysta siedemnaście lub Rexa. Co nam to daje? Z, przede wszystkim z karabinów snajperskich typu Bolt Action, strzelając w brzuch nie mamy możliwości zabójstwa jednym strzałem, jednakże najmocniejsza snajperka w grze, czyli M dziewięćdziesiąt osiem B, <clears throat> z bliska zadaje dziewięćdziesiąt pięć obrażeń, gdy trafimy w brzuch, a najsłabsza tego typu snajperka, czyli S W dziewięćdziesiąt osiem, zadaje w bliskiej odległości osiemdziesiąt obrażeń. To oznacza, że z M dziewięćdziesiąt osiem B na odległości sześćdziesięciu metrów cały czas zabijam przeciwnika jednym strzałem w klatkę piersiową. Przy S W dziewięćdziesiąt osiem ta odległość to zaledwie dwadzieścia metrów. Jeżeli chodzi o snajperki powtarzalne, ich też to dotyczy. Na przykładzie M czterysta siedemnaście, gdzie odległość zabójstwa dwoma strzałami w klatkę piersiową zwiększa się z piętnastu do sześćdziesięciu metrów. W przypadku Magnuma dwoma strzałami w klatę zabijamy z odległości trzydziestu metrów. Więc to tyle na dziś. Mam nadzieję, że nauczyliście się czegoś nowego i następnym razem będziecie bardziej zwracali uwagę na część ciała, w którą celujecie. Dziękuję za oglądanie, a za tydzień dowiemy się, jak zwiększyć swoją celność, a zarazem skuteczność. Więc zapraszam, cześć.